Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł. Dzisiaj nagramy sobie gameplay ze Slendera. Spróbujemy znaleźć te 8 kartek. Będziemy grali w wersję 0.97, czyli tą najnowszą. I zapraszam do oglądania. No i jesteśmy w grze. Zaczynamy. I postaramy się znaleźć te wszystkie kartki. To możemy sobie pominąć, nas nie za bardzo interesuje. Dobra, od razu na początku powiem, że oglądałem sporo gameplayów, przeszukiwałem czeluście internetu w poszukiwaniu różnych map i tego typu rzeczy, więc mniej więcej wiem, w którą stronę mam się kierować. No i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Dobra. Tu jest na razie czysto. Mamy pierwszą lokację. Do pierwszej kartki nic się nie dzieje. Chyba że no, będziemy błądzić po tym lesie bezcelowo zbyt długo i to wtedy się Slender zainteresuje nami. W zasadzie Slenderman, bo tak się ta istota nazywa. Mamy pierwszą kartkę Can't Run. Hubs. Dobra, żeby się nie zgubić, to zawrócimy ładnie w to samo miejsce, a w zasadzie możemy wyjść też i tędy, bo i tu jest ścieżka. Warto pomagać sobie patrząc w niebo, bo tam, gdzie są takie luki w roślinności, tak, w drzewach, gdzie widać niebo, to tam prowadzi ścieżka i warto jednak z tego korzystać, żeby nie stracić orientacji. Zwłaszcza po tym, kiedy się w panice rzuci myszką o ścianę i potem ciężko się znaleźć w tym lesie. No dobra. Szukamy drugiej kartki. Tam coś może być, chociaż nie jest to wcale powiedziane. Czy mi się zdaje? No dobra, idziemy dalej prosto. Podejrzewam, że teraz dojdziemy. Dokąd my możemy dojść? Może do skał, a może do ściany? No dobra, wszystko przed nami. Ważne, żeby nie błądzić po tym lesie zbyt długo, bo nie jest to wskazane. Dobra, chyba wiem, gdzie dojdziemy, ale... Aha! Już mi szumi. Zaczęło się bardzo szybko swoją drogą. Mamy jedną kartkę dopiero. Mamy drugą też lokację. Skały. Aha, dobra, widziałem gościa, ale przynajmniej wiem, gdzie on jest. Dobra, póki tam stoi, to zastosujemy taktykę, mianowicie... <laughs> Dobra. Taktyki to tu są widać zbędne jednak. Otóż warto go wziąć, o, między drzewo. Stoi. Stoi. On w takiej sytuacji wciąż czuje, że na niego patrzymy, ale ekran cichnie, więc można się spokojnie wycofać i zwiększyć dystans do niego. No ale nie dla nas teraz to, bo my potrzebujemy kartki. No i jest na szczęście druga. Dobra. Follows. Zapewne.
Okej, wracamy na ścieżkę. A możemy się udać teraz w zasadzie do domku. Spróbujemy, chociaż <laughs> mamy już dwie kartki, więc nie jest to do końca wskazane. Bo od dwóch, trzech i powyżej już nie warto wchodzić do tych łazienek, jak to ludzie określają. No ponieważ już można z tego pomieszczenia nie wyjść. Dlatego warto atakować tą lokację albo jako pierwszą, albo jako ostatnią. Inne raczej opcje nie wchodzą w grę, bo można już nie wyjść stamtąd. Dobra, mamy kartkę numer 3. Bardzo ładny rysunek. Nie będę szedł do tego domku. Pójdę tam jako... Oho! Bardzo ładnie nam się Slenderman zmaterializował przed nami. Może to jakaś podpowiedź. Idź do domku, idź do domku. Dobrze, dobrze, nie będę się odwracał. Mógłby to kulturalnie mówić, a nie rzucać jakimiś pianinami we mnie. Aha, skubany jest blisko. Nie ma mowy, do domku nie wejdę, nie. Chłopie, co ty myślisz, że jestem głupi? O, dobra, stary. <laughs> Coś się na mnie uwziął, powiem wam. Bo przed chwilą też grałem, miałem kartek 6 i wcale mnie tak nie atakował jakoś zaciekle. A tu widzę, że się uwziął już od samego początku. Trzeba będzie jakoś okrążyć tą lokację, bo do środka na 100% nie wejdę. Nie teraz, kiedy on siedzi mi na plecach, a w zasadzie już nie siedzi. Wejść, nie wejść, nie, wolę żyć. No to wszystko jest pozbawione reguł tak naprawdę, bo są ludzie, no na własnym przykładzie, a w zasadzie przyjaciela, wszedł do tego felernego domku, zgarnął sobie kartkę ze ściany, wyszedł korytarzem i zaraz za rogiem przy pierwszej kartce już na niego Slenderman czekał. Są też ludzie, którzy mają i po 5 kartek i sobie swobodnie po tym domku manewrują i Slendermana nie uświadczają w ogóle, więc no ciężko tu stwierdzić, co tu jest regułą, a co nie. No lepiej założyć, że wszystko się może zdarzyć i po prostu przejść to na tyle, ile nam Slenderman pozwoli. Obróciłbym się i zobaczył, gdzie on jest, ale może wyjdę najpierw na prostą. Dobra, jesteśmy na ścieżce. Jak mówiłem, pomaga w tym niebo. Pójdziemy sobie w lewo. No dobra. Aha, szumi, więc on gdzieś tam w okolicy jest. Ja go szczerze mówiąc nie widziałem, ale to chyba nawet lepiej.
No, rekordu nie będzie, bo coś za blisko nas chodzi. Dobra, gdzieś zniknął, ale to w sumie nie jest dobry znak. O, już mi coś szumi, chociaż nie za bardzo wiem, z której strony. Chyba z lewej. Nie, trudno stwierdzić, a może i prosto, o, proszę bardzo. Dobra, troszkę w las umkniemy. No tam szumi, kurczę, szumi, ale nie do końca wiem, gdzie on jest. Aha, szumieć przestało. Nie wiem, czy to traktować jako dobry znak, czy raczej to, że on jest teraz za mną. No nieważne, idziemy dalej. Jakaś polanka jest. Pójdziemy w prawo. I jesteśmy wśród ścian, ale mamy kartkę, mamy kartkę. Cieszę się bardzo, bo nie cierpię tych ścian, tego muru. Bo tu Slenderman ma bardzo dużo okazji, żeby nas capnąć. Don't look or it takes you. I know it. Spadamy. Nic tu po nas. Dobra, pójdziemy w prawo, tam gdzie nas ścieżka prowadzi. Warto co jakiś czas sobie oszczędzać baterię w latarce, ale to raczej tylko przy tych początkowych kartkach, bo później już nie ma sensu. Trzeba po prostu biec przed siebie po szóstej czy siódmej kartce. Aha. Nie wiem, czy to są błędy w grafice, czy pan Slenderman mnie troszkę popycha. <laughs> Ale nie chcę wiedzieć, że on teraz jest za mną, więc sobie podbiegnę. Może zaniecha ataku na mnie. Nie można biegać też za długo, bo ta postać sterowana, czyli ta mała dziewczynka, która się zgubiła w lesie, ona się zwyczajnie w świecie zasapie i jej kondycha spadnie, biedaczce. Mamy tunel, w tunelu też coś może czyhać, może kartka czyhać, może Slenderman czyhać. Czytałem, jak mówiłem, dużo porad na ten temat i wiem na przykład to, że kiedy już się wejdzie do tunelu, to on jest zawsze na drugim końcu za nami. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale za bardzo chyba nie chcę się o tym przekonywać, więc po prostu pobiegnę dalej. Mieliśmy pustą lokację. <clears throat> Mamy kartek 4, o ile się nie mylę. No i szukamy dalej. Niebo bardzo pomaga. Mógłbym się odwrócić i sprawdzić, gdzie ten łachudra czyha, żeby go złapać między drzewo, no ale nie wiem, czy będę miał tyle szczęścia. Dobra, mamy cysternę. Kartki na razie nie widzę. A to niedobrze. No jeśli ta lokacja będzie pusta, to będzie problem. Dobra, jest kartka na masce, rany, ale się przestraszyłem. Mamy 5, <laughs> a dziewczynka włączyła sobie piąty bieg chyba dosłownie. Dobra, spadamy, bo się robi niebezpiecznie. Aj, serce mi już wali.
Cóż by robić dalej? No nic tu nie ma na razie. Pójdziemy sobie w prawo i dojdziemy zapewne do wielkiego drzewa. Scary tree, jak to nazywają. Do niego jest kawałek, więc obawiam się, że mogę nie dobiec, zwłaszcza że dziewczynka już sapie i dyszy ze zmęczenia. Chociaż ja szczerze mówiąc, gdybym był w takim lesie ciemnym, to bym się nie męczył chyba, uciekając przed taką zjawą jak Slenderman. Raczej jego obecność by mi jeszcze animuszu dodawała. No ale dobra, jest drzewo. O, dziewczynka już nie może biec, bo się zmachała. Bateria w latarce też nam się wyczerpuje. I też nam zaczyna szumieć, nie za bardzo wiem z której strony, ale bardzo bym chciał znaleźć kartkę. Przestało? Nie, nie przestało <laughs> szumieć. O kurczę. Gość jest blisko. Dziewczynka sapie. Emocje rosną. No w lewo nie za bardzo. Dobra, widziałem go przynajmniej, wiem gdzie jest. Nie jest przy drzewie, więc możemy atakować drzewo. Dziewczynko, odpoczywaj trochę. Wdech i wydech, spokojnie. Mamy kartkę, super, jest 6. No, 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 no. Proszę, proszę bardzo, jak zdążyliśmy na ostatnią chwilę tą szóstą kartkę. No więc tak, wyrównałem swój rekord osobisty, bo więcej jak 6 stron nigdy nie miałem. Gra trzyma w napięciu, no jest naprawdę znakomita. Obiecuję też, że wstawię gameplay z pozostałych części. To już są innych autorów, ale mapki są naprawdę znakomite. No i dziękuję za uwagę, za oglądanie, że byliście ze mną wśród tej wędrówki i pozdrawiam was ciepło, trzymajcie się, cześć.